Do połowy lutego 1945 roku, kiedy losy wojny były przesądzone, w Dreźnie nie było czuć działań wojennych. Niektórzy śmiali się nawet, że Churchill chyba ma tutaj rodzinę, dlatego nie wysyła tutaj bombowców. Tak dobrze jednak nie było. Do 13 na 14 lutego alianci wysyłają tu około 580 bombowców. Polskie lotnictwo bombowe w Wielkiej Brytanii odmawia wzięcia udziału w tej akcji. Zostają na Drezno spuszczone bomby fosforowe. To jest coś strasznego. Tego po prostu nie można ugasić. Asfalt topił się i wlatywał do schronów, gdzie byli schronieni ludzie. I nie tylko Niemcy, ale też uciekinierzy i jeńcy wojenni z Europy Wschodniej. Najstraszniejsze bombardowanie w sumie z II wojny światowej, bo na przykład w Hiroshimie podczas wybuchu bomby atomowej ginie około 70 tysięcy ludzi. Tu w ciągu jednej nocy zginęło 182 tysiące ludzi. Po prostu powietrze zostało wyssane i nastąpił efekt burzy ogniowej. Po prostu nie było tlenu, a przedmieścia zostały wciągnięte jak w ognisku do centrum. Rano 15 lutego nad miastem, nad ruinami kompletnymi stoi tylko właśnie ten kościół Frauenkirche. Przychodzą do niego ludzie, dotykają go i on cały się rozsypuje, bo po prostu od temperatury zrobił się z niego tak jak pumeks. Za nami widać fragment, który pozostał prawdziwy, a ten kościół został odbudowany w 1993 roku. Tak jak cała starówka, która teraz robi wrażenie tak, jakby wołała wszystkich: przychodźcie do nas, patrzcie, my jesteśmy jak Feniks z popiołu. Zapraszamy tu wszystkich.
Haha. No właśnie, i jesteśmy w muzeum w Dreźnie. Dlaczego tu trafiliśmy?
Fascynujemy się teraz wszyscy legendami PRL-u, ale w PRL-u nie tylko jeździły polskie Fiaty i Syrenki i Warszawy.
No właśnie, były też Łady, były też Wołgi, były też Moskwicze.
Były Pragi, Tatry i Skody, ale były także
A no właśnie, wytwory NRD-owskiej myśli technicznej. Tu właśnie w tym muzeum można je znaleźć. Co ważne, muzeum nie tak daleko od naszego kraju.
Muzeum Motoryzacji w Dreźnie.
Zatem przyjrzyjmy się eksponatom, zobaczmy, co można tutaj zobaczyć i zobaczmy, dlaczego warto tutaj przyjechać.
Nie tylko Trabanty, nie tylko Simpsony, ale coś innego.
No już na wejście na dzień dobry niesamowity eksponat, mianowicie pierwszy, tak to nazwijmy, pierwszy samochód na świecie.
Tak jak powiedziałeś, na dzień dobry motoryzacji, bo to jest właśnie pierwszy samochód na świecie. Pojemność, tak jak mój kochany Daihatsu Cuore, czyli 998 cm, czyli niecały litr. Uwaga, 0,9 konia, ale pozwoliło mu to, szalona moc, pozwoliło mu to się rozpędzić do 12 km na godzinę.
Szalona moc.
To właśnie tutaj Berta tym samochodem swoimi synami jechała, gdy Karl Benz spał sobie.
No właśnie. I do tego samochodu w aptece kupowała benzynę, bo wtedy jeszcze stacji takich nie było.
Tak, a szewc wymieniał jej klocki hamulcowe właśnie tutaj. Także to jest pierwszy samochód na świecie. Możecie go zobaczyć tu w Dreźnie. Tu jest drugi samochód na świecie. Daimler.
Wiesz co, ja tu widzę co najmniej jeszcze kilka, kilkanaście egzemplarzy, o których naprawdę warto powiedzieć. Chodźmy dalej.
Jak NRD to dwusuw i dwusuwowa. Piękny pilot. Czterosuwowy. A tu, proszę Państwa, myśmy przyjechali samochodem elektrycznym, a oni już kiedyś kombinowali. Samochód o napędzie?
O napędzie parowym. No właśnie. Motoryzacja kiedy się rodziła, wcale nie było takie oczywiste, że będzie korzystała z takiego źródła napędu jak benzyna. Tutaj doskonały przykład samochodu.
Ale jaka jakość wykonania tych wszystkich elementów.
No właśnie, bo warto zaznaczyć, że te samochody są w sporej mierze oryginalne, niekoniecznie restaurowane. Oto jeden z takich przykładów.
I to by się hulało.
Jacek wspomniał o jakości wykonania. Oto kolejny przykład. Röhr ósemka, typ F, przepiękny kabriolet, sama jakość wykonania, powłoka lakiernicza, drewno w środku, skóra w środku, no coś niesamowitego. Dzisiaj się z całą pewnością tak samochodów nie buduje.
Jak ja słyszę, że teraz kupiłem nowy samochód, jest piękny. To nie są piękne samochody. Tu jest piękny samochód. Zobaczcie te szczegóły. I ta forma nadwozia. Tak, proszę Państwa, wygląda piękny samochód.
W dodatku kabriolet, w sam raz na taką pogodę jak dzisiaj.
Jezu, jaki on jest piękny.
Jacek, chodź tutaj tylko, zobacz. BMW ktoś zdrapał niebieską farbę?
Nie, EMW, właśnie. Nie Bayerische Motorenwerke, tylko Eisenach Motorenwerke, czyli NRD-owska maszyna o silniku, z silnikiem sześciocylindrowym. Takie samochody się w NRD kiedyś piękne robiło w 52 roku.
I to dodatkowo taksówka.
Ale jak to brzmiało, 6 cylindrów. Piękny jest. Dawno, dawno temu, kiedy metal był metalem, a nie, że plastik udawał metal, kiedy nie było pasków rozrządu, pękających napinaczy, które trzeba było często wymieniać, kiedy nie było wtrysków elektroniki, silnik był dziełem sztuki. Patrzcie, to jest wszystko dzieło sztuki. To robił inżynier, artysta. A nie, że maszyna robi maszynę jak teraz. I taki silnik musiał brzmieć. Piękny silnik Simson Supra z 1925 roku.
Model P70, czyli protoplasta Trabanta. Samochód, który niegdyś był jednym z oficjalnych samochodów polskich lekarzy, bo właśnie na takie auta dostawali oni przydziały.
Tak, to jest starszy brat Trabanta, początek w ogóle Trabanta. U nas petka była bardzo, P70, petka my mówi, a złośliwi śmiali się, że ma podłogę z desek, bo miała podłogę z desek. No ale jak się łatwo ją...
Ja powiem więcej, tu jest kilka legend dotyczących tego samochodu, między innymi takie, bo tu już mamy duroplast, czyli ten materiał, który później był zastosowany w Trabancie. Pierwsze wersje duroplastu, między innymi w tych samochodach, w P70 i w pierwszych Trabantach, były uwielbiane przez, uwaga, takie zwierzątka jak szczury. One po prostu zjadały te samochody.
A naprawę podłogi wykonywał cieśla.
Tak, ale tu mamy też wersję wyjątkową, bo to jest P70 Coupe. Tego samochodu raczej u nas byście nie spotkali.
Jest piękny. I skórzana tapicerka.
Z prawdziwej skóry, prawdziwej.
Samochody NRD-owskie miały swój klimat, były całkiem inne niż czeskie, niż polskie, tak właśnie tymi zaokrągleniami, tym wszystkim. Także miały ten swój taki smak, tą kierownicą. A to jest właśnie pierwsza mydelniczka, Trabant 600. Czyż nie jest śliczny? Zwei Zylinder, Zweitakt Motor, czyli serce mydelniczki, chodzony powietrzem dwusuw. Później nawet karierę lotniczą robił, bo pierwsze motolotnie w Polsce właśnie śmigały na takich silnikach.
Wspomniałeś o opływowych kształtach Trabanta, ale tu mamy kolejny egzemplarz. Tym razem Wartburga 311, wersja coupé. No, bryła prześliczna.
Szczurek. Z wyjątkowym sentymentem na niego patrzę, gdyż mój dziadek właśnie takiego posiadał, ale niebiesko właśnie kremowego, takiego ecru, kość słoniowa.
Czyli zobacz, moda trochę wraca, bo znowu mamy dwukolorowe nadwozia. Nic nowego. To już było w latach 60.
Ale on ma przepiękną tablicę rozdzielczą i byłem takim małym chłopcem i siadałem i nie mogłem się nadziwić tej kierownicy, że nie jest wcale okrągła. I bawiłem się tymi klawiszami od radia, to pamiętam. I on tak pięknie pachniał, ten Wartburg w środku. No to był szczyt marzeń taki. W czasie PRL-u w Polsce rywalizowały ze sobą zawsze cztery samochody. Łada, Skoda, duży Fiat i Wartburg. Ale złośliwi zawsze mieli jeden argument przeciwko Wartburgowi. To dwusuwowy jest, pierdzi i dymi. Tu mamy prototyp. Niemiecki dział OBR, czyli Dział Badań i Rozwoju, nie zasypiał. W 1968 produkuje samochód, który wygląda jak Passat. I to właśnie Volkswagen na zachodzie odpatrzył kształt od tego Wartburga. Czterocylindrowy, czterosuwowy, sportowy coupé Wartburg. 75 koni. Wiecie, jak to wymiatało?
No właśnie, czyli okazuje się, że nie tylko nasze ośrodki badań i rozwoju pracowały, oni także nie spoczywali na laurach, produkowali takie rzeczy. I jeszcze jedna ciekawostka, na którą ja zwróciłem uwagę, zobacz, 68 rok. My dzisiaj mówimy, że powiedzmy ten Yaris chociażby, którym przyjechaliśmy, ma równą płaską podłogę. W tym samochodzie była ona już w latach 60.
Ale widzicie, wujaszek za naszej wschodniej granicy zabraniał nam produkować prototypy, wdrażać prototypy.
Całe szczęście, że chociaż takie egzemplarze się zachowały i można je oglądać w muzeum.
Ale naprawdę, to jest naprawdę wysoki poziom.
Chodźmy dalej.
Widzieliśmy przed chwilą pierwszy samochód, a to jest właśnie pierwszy motocykl, który miał pół konia mechanicznego i w 1885 został zbudowany przez Daimlera. No ale przejechał on tylko 3 km. Ale i można nim było jechać aż 12 km na godzinę, ale chyba nie po bruku, bo zawieszenie jego jest żadne. Ale tak właśnie wyglądał pierwszy motocykl. Jak ja bym się chciał nim przejechać. W motocyklu, nim silnik trafił w to miejsce, w którym jest do dzisiaj, wędrował z różnych miejsc. A to był w kole i kręcił się jako gwiazda razem ze szprychami, a to był w kole, w piaście, ale nie kręcił się wraz z kołem, a to był przy kole, a to był nad kołem.
Jak widać, eksperymentowano nie tylko z silnikami, ale również, uwaga, z ogumieniem, bo to nie zawsze było z gumy. Zwróćcie uwagę na te koła. Jakie kombinacje? Sprężyny albo sama felga. Nie zawsze na tym kole leżała guma.
Marzeniem każdego chłopca w PRL-u był motorower. Ryś, Komar, Żak, Pegas, Kadet, ale już takim niedoścignionym wzorcem motoroweru, ja nawet nie wiedziałem, że inne istnieją, jak Honda, czy Suzuki, czy Kawasaki, to był po prostu Simson. Simson SR1. Jak to cichutko chodziło. Miałem taki sam egzemplarz, ale później silnik jego skończył w moim kajaku.
W muzeum spotkać możecie nie tylko samochody, motocykle, samoloty, kolej, ale też chociażby warsztat. No właśnie, panie Kaziu, bo tak widzę, że tutaj robota na kiedy ten mój motorek by był gotowy?
Pytaj pan w piątek.
Aha, no dobra. To ja przyjdę później.
Panie władzo, zdaję sobie sprawę z tego, że stworzyłem duże zagrożenie, ale ja po prostu lubię
Przeszliśmy przez całe muzeum, zobaczyliśmy samochody, zobaczyliśmy motocykle, zobaczyliśmy rowery, zobaczyliśmy nawet pociągi. Docieramy na samą górę, gdzie są także śmigłowce, helikoptery, samoloty, w tym między innymi maszyna naszego konstruktora, który niedawno gościł w Pile.
Właśnie niedawno jeszcze pamiętamy, jak odlatywały dwupłaty wraz z głównym konstruktorem i wynalazcą tego dwupłata, Michelem Placerem. A oto jego jeden z pierwszych właśnie dzieci, jego motę, czyli Ćma. To jest samolot, który on skonstruował. Jest tu w muzeum. Przepiękny jest ten samolot. A tam z tyłu pierwszy samolot, który przeleciał kanał La Manche, Blériot.
My kończymy wizytę tutaj w Drezdeńskim Muzeum Transportu, do którego Was zapraszamy, bo to naprawdę nie jest daleko. Wrażenia niesamowite. Dobry pomysł na weekendową wycieczkę po to, żeby zobaczyć eksponaty, których u nas no, nie spotkacie. Nie ma takiej szansy, żeby te wszystkie sprzęty tutaj poznać. Tak jak wspominałeś, skoro fascynujemy się tak bardzo epoką PRL-u, poznajmy też to, co działo się za naszą zachodnią granicą. Zatem do zobaczenia w następnej Motowizji.
Tym bardziej do zobaczenia, ale to muzeum warto, tak jak Szymon powiedział, zwiedzić, bo ono ma taki jakiś swój klimat, swój jedyny.
Tak jak zresztą same Drezno. Niesamowite miasto. Zaglądajcie tu, polecamy.